Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Po rozmnożeniu chlebów o zmierzchu uczniowie Jezusa zeszli nad jezioro i wsiadłszy do łodzi, przeprawili się na drugi brzeg. Nastały już ciemności, a Jezus jeszcze do nich nie przybył, jezioro zaś było wzburzone od silnego wiatru. Gdy upłynęli około 25 lub 30 stadiów, ujrzeli Jezusa kroczącego przez jezioro i zbliżającego się do łodzi, i przestraszyli się. On zaś rzekł do nich: to ja jestem, nie bójcie się. Chcieli go zabrać do łodzi, ale łódź natychmiast znalazła się przy brzegu, do którego zdążali. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Boże, bracia i siostry, witam serdecznie wszystkich, a szczególnie mieszkańców z tej parafii, albowiem dzisiaj zaczynamy misję święte, misję czas szczególnej łaski Pana Boga, misję, kochani, czas wyznawania i budowania wiary. Bo żeby, drodzy, przyjść na misję do Kościoła, trzeba mieć wiarę. Ludzie, którzy wiary nie mają, nie przyjdzie, bo ich to nie interesuje. Ale równocześnie uczestnicząc w misjach, będziemy budowali swoją wiarę, albowiem wiara się rodzi z tego, co się słyszy. Otwórzmy więc nasze uszy, otwórzmy nasze serca. Chciejmy usłyszeć to, co Wszechmogący Pan ma nam do przekazania. Chciejmy być przez te 8 dni szczególnie odpowiedzialni za swoją wiarę. Dzięki zabiegom waszego czcigodnego księdza proboszcza macie w domach zaproszenia i plany. Kochani, zapoznajmy się, abyśmy wiedzieli co, gdzie, kiedy, jak. Zawieźmy ten plan na honorowym miejscu. Niech te misje święte będą jakoś szczególnie obecne w naszym życiu. Drodzy, msze święte z nałogami codziennie 9 i 18:30, codziennie przed mszą świętą w pół do dziewiątej, godzina 18. Zapraszam do wspólnego różańca i w czasie różańca będzie okazja do spowiedzi świętej. Wielu z nas było u spowiedzi Pana Jezusa, komunii przyjmujemy, Ale drodzy, gdyby ktoś musiał, chciał, zachęcam, zapraszam, abyśmy w niedzielę za tydzień na zakończenie mogli zyskać łaskę odpustu zupełnego. Zawsze, drodzy, kiedy zaczynam rekolekcję albo misję, to mi przychodzi na myśl ta przypowieść, którą znamy z Ewangelii o zaproszonych na ucztę. Jezus mówi, że ktoś wielką ucztę przygotował i zaprosił wielu i w dzień uczty wysłał ludzi, którzy mieli zaproszonym przypomnieć: przyjdźcie, bo wszystko przygotowane, ale wtedy zaproszeni zaczęli się wymawiać. Jeden powiedział: ożeniłem się i przyjść nie mogę. Drugi powiedział: kupiłem woły i przyjść nie mogę. Trzeci powiedział: nabyłem ziemię i dlatego przyjść nie mogę. Kochani, nic nowego. Natura ludzka jest ciągle taka sama. Postawmy sprawę jasno. Kto będzie chciał, ten znajdzie czas i przyjdzie, a kto nie będzie chciał, znajdzie usprawiedliwienie, że nie mógł. Więc zachęcam, drodzy, zapraszam, skorzystajmy z tego zaproszenia, bo Pan Jezus woła dzisiaj do każdego z nas. Przyjdźcie, bo wszystko już jest przygotowane. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy bracia i siostry, często sobie muszę stawiać pytanie, czy ja wierzę w Boga. Szczególnie bracia i siostry w roku wiary muszę sobie stawiać pytanie, jaka jest moja wiara, albo też co to znaczy, że ja wierzę. Bo Pan Jezus mówi, jeżeli nie uwierzycie, nie ustoicie się, kochani, czyli jeżeli nie uwierzymy, wielu rzeczy nie zobaczymy. Jeśli nie uwierzymy, wielu rzeczy nie usłyszymy. Jeżeli nie będziemy mieli wiary dziecka, bardzo wielu rzeczy nie przeżyjemy w pełni. To niesamowite, ale jakże biedni są ludzie, którzy nie wierzą w Boga, naprawdę, kochani, jakże nieszczęśliwi są ludzie, którzy nie wierzą w Boga, bo oni wielu rzeczy nigdy nie zobaczą, oni wielu rzeczy nigdy nie usłyszą, oni wielu spraw nigdy nie przeżyją w pełni. Bo jeżeli nie uwierzymy, nie ostoimy się, ot chociażby, kochani, uczestniczymy we mszy świętej, która jest cudownym spotkaniem z Bogiem, żebyśmy jednak w czasie liturgii z Bogiem się spotkali, żebyśmy, drodzy, z tego spotkania wyszli mądrzejsi, bo trzeba bardzo wielkiej wiary. Przypomnijmy sobie za chwileczkę, ksiądz weźmie chleb, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest moje ciało. Potem weźmie wino, to jest moja święta krew na Boga. Ludzie kochani, na ołtarzu dokonuje się cud, bo Pan Jezus cały żywy i prawdziwy wstępuje z nieba na ołtarz, żebym ja nie był sam. Za chwileczkę, drodzy, wielu z nas podejdzie do ołtarza i ksiądz będzie mówił: ciało Chrystusa, człowieku, zobacz, to jest cały żywy i prawdziwy Twój Bóg.
Ja tak sobie myślę, drodzy, że gdybym miał trochę większą wiarę, powinienem zwariować ze szczęścia. Wybaczcie, kochani, ale ja tak sobie często myślę, że gdybyśmy wszyscy mieli trochę większą wiarę, powinniśmy zwariować ze szczęścia. A tymczasem, bądźmy szczerzy, msza święta często nas nudzi, prawda? Tymczasem, kochani, nie oszukujmy się, na mszę świętą często przychodzimy z obowiązku, bo żeby zobaczyć Pana Jezusa, który żyje, żeby, kochani, Nim się zachwycać, trzeba wiary, bo jeżeli nie uwierzymy, nie ostoimy się. Przypomnijmy sobie, starsi, szczególnie przed laty, leciał w telewizorni serial filmów o Śląsku. Na wesoło sobie ludzie opowiadali, jak tam się żyje, i w jednym z odcinków ktoś rzucił następujące opowiadanie. Rodzina, która na mszę świętą rzadko chodzi, na święta Wielkiej Nocy, a jakże liturgię sobie zafundowała, ale wyszli z kościoła serdecznie wynudzeni. Matka narzeka, że to rewia mody, prawda? Wszystko wystrojone, wyperfumowane, wytynkowane, zadusić się można, oddychać nie ma czym. Ojciec narzeka, że ludziom się nie chce śpiewać, ksiądz nieprzygotowany byle co mówi, wyszli serdecznie wynudzeni. A taki mały dziecek mówił: ojciec, nie narzekaj, bo za to coś dał na składkę, to był całkiem niezły cyrk, powiada. Czego ty jeszcze chcesz, mówi, za złotówkę by nas wszystkich do żadnego cyrku nie wpuścili. To jest, drodzy, przykre, bo to jest bardzo często prawdziwe. Ludzie kochani, dlaczego my się na mszy świętej nie czujemy jak u siebie w domu, bracia i siostry? Dlaczego my się nie czujemy odpowiedzialni za to, co się dzieje na ołtarzu? Mało tego, dlaczego my się często nie rozumiemy? Dlaczego, bracia i siostry, my się często nie rozumiemy w Kościele? Bośmy zapomnieli o tym, że Pan Jezus żyje w Kościele, prawda? Zapomnieliśmy o tym, że Pan Jezus żyje i działa. Zapomnieliśmy o tym, że Pan Jezus nas chce zbawić i w Kościele nam zostawił ścieżkę do nieba. Ale drodzy, jeżeli zapomnimy o tym, że Pan Jezus żyje i działa w Kościele, jeżeli, kochani, zapomnimy o tym, że Pan Jezus chce mnie zbawić, wybaczcie, to na to, co się dzieje w Kościele, będziemy spoglądali czasami jak na całkiem niezły cyrk. Bo żeby zobaczyć, drodzy, najpierw trzeba uwierzyć, kochani, żebyśmy się zachwycili, najpierw musimy uwierzyć. Bo jeżeli nie uwierzymy, nie ostoimy się. I dlatego pytanie, czy ja wierzę w Boga? I dlatego pytanie, kochani, jaka jest Moja wiara w czasie misji? Będziemy sobie zadawali i na to pytanie będziemy szukali odpowiedzi. Wiara, drodzy, jest łaską Pana Boga. W sakramencie Chrztu Świętego otrzymaliśmy wszyscy łaskę wiary, ale drodzy, wiarę trzeba ciągle budować, wiarę trzeba ciągle tworzyć. Za swoją wiarę ciągle muszę być odpowiedzialny. Tu mi się przypomina dzień moich święceń. Pamiętam, leżeliśmy w Tarnowie w katedrze na ziemi, a biskup mówił: bracia kochani, ja wam za chwilę przez nałożenie rąk przekażę moc szafowania sakramentów, ale powiedział, pamiętaj o tym, że ty księdzem codziennie musisz się stawać. Pamiętaj o tym, biskup mówił, że jeśli nie będziesz księdzem codziennie więcej, to codziennie księdzem będziesz mniej, aż w końcu będziesz urzędnikiem w sutannie. I to jest, drodzy, wielka prawda o naszym życiu. Ja jestem księdzem, drodzy, ale zdaję sobie sprawę, że ja księdzem codziennie muszę się stawać. Ja o tym wiem, że jeśli nie będę codziennie księdzem więcej, to codziennie będę księdzem mniej. Aż w końcu będę urzędnikiem w sutannie i to będzie moja osobista nieszczęście i tragedia. Ale kochani bracia i siostro, jesteś mężem, ojcem, matką, żoną, ale nigdy o tym nie zapominaj, że ty matką, ojcem, żoną, mężem codziennie musisz się stawać. Jeśli, bracie i siostro, ty matką, ojcem, żoną, mężem nie będziesz codziennie więcej, to codziennie będziesz nim mniej, aż w końcu w ogóle przestaniesz nim być. I zauważcie, spotykamy ludzi, którzy razem siedzą, żyją, śpią, ale oni są nieszczęśliwi, prawda? Spotykamy ludzi, którzy razem jedzą, siedzą, żyją, śpią. Tak by się chciało pytać na Boga, ludzie, co się z wami stało? Bardzo proste, zamordowali własną miłość. Oni zapomnieli o tym, że miłość ciągle trzeba tworzyć, zapomnieli o tym, że za miłość codziennie muszą być odpowiedzialni i dlatego przegrali całe swoje życie. I tak samo, drodzy, jest z naszą wiarą w Pana Boga. W sakramencie Chrztu Świętego rozpoczęło się wszystko, ziarno zostało rzucone, otrzymaliśmy łaskę, ale matka z ojcem robili co mogli, żeby nam tę wiarę przekazać. I odtąd ja muszę swoją wiarę budować. Jeśli nie będę w Boga codziennie wierzył więcej, to codziennie będę w Boga wierzył mniej. Jeśli moja wiara nie będzie codziennie większa, to codziennie będzie mniejsza, aż w końcu w ogóle wierzyć przestanę i zostanie nam, kochani, bardzo ważny zwyczaj. Święty może nawet, ale niestety martwy, za którym nie będzie spotkania z Bogiem, wigilijka, procesyjka, szopka jakaś, mszyczka co jakiś czas, ewentualnie może jakieś jeszcze Czary mary, ale w tym wszystkim nie będzie spotkania z Bogiem, kochani. Mówią nieraz ludzie całkiem szczerze przy księdza, o co księdzu chodzi, to jest taki fajny zwyczaj, prawda? Niech to dziecko się cieszy, upal się ksiądz, o co księdzu chodzi. No kochani, chodzi o to, że Pan Jezus żyje w Kościele. Chodzi o to, że Pan Jezus naprawdę działa w Kościele i chodzi o to, że Pan Jezus chce nas zbawić w Kościele. Drodzy, wybaczcie, może jestem nienormalny, ale ja w to wierzę. A jeżeli w to wierzę, to nie ma żartów. A jeżeli wierzymy w to na serio, to stawka jest większa niż życie. I drodzy, w czasie misji chodzi o to, abyśmy chcieli uwierzyć, że życie normalne to jest życie z Panem Bogiem. W czasie misji chodzi o to, drodzy, abyśmy chcieli, żeby Pan Jezus znowu dla każdego z nas stał się najważniejszy. Zresztą, drodzy, myśmy wszyscy mieli taki czas, że Pan Jezus był w naszym życiu na pierwszym miejscu. Naprawdę, człowieku, przypomnij sobie, jak codziennie klękałeś, żeby się modlić. Przypomnij sobie, jak tyś się pięknie żegnał. Przypomnij sobie, jak co pierwszy piątek latałeś, żeby się wyspowiadać i miałeś z czego. Jaki prosty był świat. Białe było białe, czarne było czarne. Wszystko było na swoim miejscu, bo ja byłem zapatrzony w Pana Boga, a dzisiaj, kochani, przewróciło nam się to wszystko. Popatrzcie, nie klękamy już, tylko często przysiadujemy, bo nie rozumiemy, o co chodzi, jest nam wszystko jedno, prawda? Nie żegnamy się, tylko bardzo często wykonujemy jakieś czary-mary, bo nie rozumiemy, o co chodzi. Spowiadamy się na święta, ale pytamy jeszcze często, z czego, prawda? No z czego ja się mam? Co się z nami stało? Nieraz mówimy, że z pewnych rzeczy się wyrasta. Kochani, nie. Z Pana Boga się nie wyrasta, w Pana Boga się przestaje wierzyć. W Pana Boga, drodzy, ciągle się wrasta, albo w Pana Boga się przestaje wierzyć. Zresztą, drodzy, dzisiaj jest to spektakularne. Media tym żyją, cieszą się, kiedy niektórzy ludzie wypisują się z Kościoła. Ale przecież to byli ludzie, którzy jak my byli ochrzczeni. To nie byli ludzie, którzy narodzili się w domach niewierzących. Nie. Oni chodzili na religię, oni przyjmowali sakramenty święte. To byli ludzie, którzy byli wierzący. Wiarę można stracić. Wiarę można zniszczyć i misję to jest taka okazja i taki czas, abyśmy chcieli, żeby Pan Jezus znowu stał się dla nas najważniejszy. Zresztą, drodzy, co powiedział diabeł pierwszym ludziom w raju?
Jak się uwolnicie od Boga, to będziecie szczęśliwi. Wy będziecie decydowali o tym, co można, a co nie. Co nam dzisiaj mówi diabeł, drodzy? Diabeł mówi ciągle to samo. Jak się uwolnicie od Boga, to będziecie szczęśliwi. Wy będziecie decydowali o tym, co jest białe, a co czarne. Zresztą, drodzy, jak pierwsi ludzie w raju uwolnili się od Boga, to zepsuli wszystko. Diabeł nam dzisiaj mówi, a się w ogóle dziwię, kochani, że w naszym Sejmie jeszcze nikt nie wpadł na to, żeby przegłosować, że nie ma Pana Boga. W demokracji można. W demokracji można wszystko. Nie byłoby problemu z wieloma sprawami. Diabeł nam dzisiaj mówi, wy decydujecie o tym, co jest dobre, a co złe. A święty papież woła, otwórzcie drzwi Chrystusowi, nie bójcie się Go. Otwórzcie drzwi Chrystusowi, nie bójcie się Go. I od nas zależy, kochani, na co się zdecydujemy. Od nas zależy, misje święte są okazją, misje święte są szansą. Przypomnijmy sobie na zakończenie, starsi szczególnie, przed laty leciał w telewizorni serial filmów o przykazaniach, 10 filmów o przykazaniach. W pierwszym filmie o pierwszym przykazaniu pokazano następujące wydarzenie. Żyje razem brat i siostra, on niewierzący, ona wierząca. Mężczyzna ten samotnie wychowuje synka, jego siostra za jego wiedzą mówi mu o Panu Jezusie, czyli przekazuje mu wiarę, bo wiara się rodzi z tego, co się słyszy. Jest taka piękna scenka, że ten dzieciak pyta ciociu, ale jaki jest Bóg? Gdzie On jest? Ja bym chciał Go widzieć. Ciociu pyta, jaki jest Bóg? I wtedy ona tak mocno go do piersi przytuliła, tak serdecznie ucałowała i powiedziała, czujesz Go? W tym jest Bóg. Czujesz Go? Pyta, w tym jest Bóg. Ja myślę, drodzy, że nawet jeśli nie zdajemy sobie z tego sprawy, nosimy w sobie to pytanie dziecka, jaki jest Bóg, gdzie On jest i chcielibyśmy Go spotkać. Chcesz się z Bogiem spotkać, człowieku, ale na poważnie. To przyjdź do kościoła, uklęknij normalnie, zrób uczciwy pacierz. Jeżeli trzeba, szczerze się wyspowiadaj i kiedy będziesz miał Pana Jezusa w sercu, przytul w domu tak mocno żonę, męża, dziecko, serdecznie ucałuj i wyszeptaj, przepraszam Cię za wszystko. Zobaczysz wtedy, jakie to wszystko może być normalne. Kochani, życie nasze mimo wszystko może być normalne, niełatwe, bo nie ma rzeczy łatwych.
Ale życie nasze może być normalne, jeśli Pan Bóg będzie na pierwszym miejscu. Więc, kochani, zachęcam, zapraszam, otwórzmy drzwi Chrystusowi. Zachęcam, drodzy, zapraszam, chciejmy być odpowiedzialni za swoją wiarę przez te 8 dni. Starajmy się szczególnie wyznać i umocnić wiarę, bo wiara się rodzi z tego, co się słyszy. Amen.
Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźmy z miłością Chrystusa.
Mogliby Państwo przejść dobrze, bo nagrywam.
Panie Andrzeju, halo.
Szczęść Boże, kłaniam się.
Witam serdecznie duchowieństwo, księdza kanonika Zbigniewa Woźniaka, Stanisława Borowickiego, księdza Stanisława Gawlickiego. Nie wiem, czy jest ksiądz kanonik Roman Poplewski. Nie ma. No i oczywiście naszego księdza proboszcza Stanisława Wawrzyniaka. Witam również bardzo, bardzo serdecznie naszych gości honorowych. Panią Janinę Pańczak, córkę majora Adama Kowalczyka z Nowej Wsi, zmarłego 30 kwietnia 1940 roku w Katyniu. Witam również Dariusza Fedorowicza z żoną i ciocią Leną, Heleną Kocpak. Są oni bratem i matka chrzestna Aleksandra Fedorowicza, zmarłego w Smoleńsku. Witam również profesora doktora habilitowanego Stanisława Mikołajczaka, przewodniczącego Akademickiego Klubu Obywatelskiego imienia Lecha Kaczyńskiego w Poznaniu. Witam także Wieńczysława Nowackiego, członka Zarządu Krajowego Stronnictwa Ludowego Ojcowizna Rzeczypospolitej Polskiej, który w 2009 roku był odznaczony Krzyżem Komandorskim Odrodzenia Polski przez prezydenta profesora Lecha Kaczyńskiego.
Witam również autora pomnika, Roberta Sobocińskiego z małżonką. Witam także posłów na Sejm Tadeusza Dziubę i Maksa Kraczkowskiego. Witam serdecznie doktora Bartosza Kuświka, kierownika referatu edukacji historycznej IPN, oddział w Poznaniu. Witam przedstawicieli samorządu powiatu i gminy, Józefa Kwaśniewicza, wicestarostę szamotulskiego oraz Roberta Dornę, zastępcę burmistrza miasta i gminy Wrocław. Witam także organizacje społeczne, Jarosława Langę, przewodniczącego NSZZ Solidarność Region Wielkopolska, pana Zenona Torza, przewodniczącego Klubu Gazety Polskiej w Poznaniu, pana Tadeusza Pateckiego, prezesa Stowarzyszenia Katyń w Poznaniu, Mieczysława Kosickiego, prezesa
We mszy świętej teraz zebraliśmy się, aby dopełnić rozpoczęte dzieło odsłonięcia i poświęcenia pomnika pamięci ofiar Katynia i Smoleńska. Jakże doskonale z celem naszego przybycia na to miejsce w dniu dzisiejszym koresponduje fragment Pisma Świętego z Księgi Mądrości. Posłuchajmy, bo to o nich i dla nich. Bo dla nieśmiertelności Bóg stworzył człowieka, uczynił go obrazem swej własnej.